Ta kamienna tabliczka wstrząsnęła światem archeologii. Odkryta na Bliskim Wschodzie, pochodzi z trzeciej dekady naszej ery, czyli z czasów Nowego Testamentu. Wśród wyrytych na niej słów pojawia się znane z Biblii imię Poncjusz Piłat. Ten sam rzymski prefekt Judei, który według Nowego Testamentu skazał Jezusa Chrystusa na śmierć krzyżową. Tabliczka udowodniła nawet sceptykom, że Piłat to postać historyczna, a Biblia go nie zmyśliła. Ale co z wydarzeniami opisanymi w najważniejszej części Starego Testamentu, Księdze Rodzaju? Czy wytrzymają one testy archeologiczne i naukowe? Dziś dowiesz się, co mogło zainspirować wizję rajskiego ogrodu, jak wysoko sięgała prawdziwa wieża Babel, czy Arka Noego mogła przetrwać powódź i wreszcie, co spośród wszystkich rzeczy opisanych w Księdze Rodzaju mogło wydarzyć się naprawdę? Pierwsze rozdziały Księgi Rodzaju mówią o stworzeniu świata i pierwszych ludzi. Na początku wszechświat był ciemny, aż Bóg rzekł.
Niechaj stanie się światłość.
W 1964 fizycy Robert Wilson i Arno Penzias znaleźli owe światło. Przy użyciu ultraczułej anteny tubowej Holmdela w New Jersey wykryli szum dochodzący ze wszystkich kierunków jednocześnie. Dziś zjawisko to nazywa się mikrofalowym promieniowaniem tła. Kosmolodzy są pewni, że jest to pierwsze światło we wszechświecie, wyemitowane przez atomy wodoru już 380 tysięcy lat po Wielkim Wybuchu. Do tego czasu wszędzie panował całkowity mrok. Mimo to reszty biblijnej historii o stworzeniu świata w 7 dni nigdy nie udowodniono naukowo. Musiał to być cud. Jednak słynny pisarz science fiction i ateista Isaac Asimov w swoim przewodniku po Biblii usprawiedliwiał autorów Księgi Rodzaju. Jego zdaniem zebrali oni najlepsze informacje o kosmologii, jakie były dostępne w ich czasach. A biorąc pod uwagę, że do dziś nie znamy przyczyny wielkiego wybuchu, to nie jesteśmy dużo lepsi. Wygląda na to, że gdyby nie ten cud, wszechświat w ogóle nie powinien istnieć. Ale szukanie naukowych dowodów w cudach nie ma sensu i generalnie jest to kwestia wiary, więc skupmy się na najciekawszych szczegółach, które da się zweryfikować. Na przykład, gdzie żyli pierwsi ludzie?
Księga Rodzaju wspomina o czterech dopływach rzeki Eden, które obmywały tak samo nazwany ogród Adama i Ewy. Są to tajemnicze Piszon, Gichon oraz dobrze znane Tygrys i Eufrat. Bliskowschodni region Mezopotamii faktycznie jest kolebką współczesnej cywilizacji, bo to właśnie tam zbudowano pierwsze sumeryjskie miasta. Ale co się stało z Piszonem i Gichonem? Średniowieczni teologowie sądzili, że nazwy te mogły się odnosić do indyjskiej rzeki Ganges i egipskiego Nilu, ale wtedy biblijny raj zajmowałby obszar porównywalny z wielkością Imperium Aleksandra Wielkiego. Jednak nadal nie obejmuje to regionu wskazanego przez współczesnych antropologów. To jaskinie z Republiki Południowej Afryki, 50 km od Johannesburga. Odkryto tam wiele rozproszonych szczątków należących do pradawnych przodków Homo sapiens. Najstarsze z nich pochodzą sprzed ponad 3,5 miliona lat. Właśnie dlatego jaskinie te nazwano kolebką ludzkości. Oczywiście wszystko to jest sprzeczne z Biblią i nie tylko pod względem geograficznym, ale też ideologicznym, jako że zgodnie z Pismem Świętym ludzie nie mają nic wspólnego z małpami. Ale co z założeniem, że cała ludzkość pochodzi od jednej pary Adama i Ewy? Dziś antropolodzy mówią, że aby zwiększyć populację, potrzeba więcej niż dwoje ludzi, od 100 osób do 10 tysięcy. W przeciwnym razie ich potomkowie byliby narażeni na wady genetyczne z powodu bliskiego pokrewieństwa. Albo musieliby wykorzystać inżynierię genetyczną do poprawienia DNA. W Księdze Rodzaju jest jednak słynny rozdział, w którym cała ludzkość, a nawet zwierzęta były na skraju wyginięcia, lecz uratował ich ambitny projekt inżynieryjny. Niektórzy badacze twierdzą, że Arka Noego istniała naprawdę i już ją znaleziono. Księga Rodzaju bezpośrednio wskazuje miejsce, w którym ten olbrzymi statek zakończył swoją podróż. Jest to góra Ararat. Większość badaczy Biblii zgodnie wskazuje na najwyższy szczyt w Turcji, o wysokości ponad 5000 metrów. To właśnie w tym regionie od VII wieku przed Chrystusem wysyłano ekspedycje w poszukiwaniu Arki Noego, głównie na koszt kościoła. I prawie wszystkie z nich wróciły nie z pustymi rękami, lecz z deską lub innym drewnianym fragmentem, który rzekomo należał do legendarnego statku. Biorąc jednak pod uwagę, że wiele kościelnych artefaktów, takich jak relikwie świętych, były sfałszowane, nie ma sensu ufać tym świadectwom. Dużo ciekawsze jest to, co przypadkiem odkryto na górze Ararat w XX wieku.
Jesienią 1960 magazyn Life opublikował sensacyjne zdjęcie wielkiej formacji w kształcie łodzi w naturalnym terenie na zboczu góry Ararat. Wielu wierzących było pod ogromnym wrażeniem zdjęcia, ale najpoważniej potraktował je anestezjolog Ron Wyatt z Tennessee. Za wszelką cenę chciał udowodnić, że są to prawdziwe pozostałości po Arce Noego. Wyatt dotarł na miejsce pod koniec lat 70. i zobaczył, że ta niezwykła formacja ma szereg symetrycznych struktur bardzo podobnych do belek, burt i pokładów. Co więcej, to wzgórze, które tak przypomina łódź, osiadło nad wapienną skałą niczym statek uderzający w przeszkodę. Ale skąd się tu wzięło? Wyatt założył, że potężne strumienie błota przetoczyły się kiedyś przez tę dolinę, więc udał się w górę rzeki. Jakże się zdziwił, gdy kilka kilometrów dalej odkrył kamień znów w kształcie łodzi, a na nim 8 twarzy, mających należeć do Noego, jego 3 synów i 4 żon. Ponadto bardzo blisko zbocza znaleziono nie tylko fragmenty drewnianych konstrukcji, lecz także metalowe artefakty złożone z mieszanki magnezu, tytanu i aluminium. Fakt, że jest to połączenie, które nie mogło zajść naturalnie, potwierdził później geofizyk John Baumgardner. Odkrycie Wyatta zaintrygowało go tak bardzo, że przybył na Ararat ze skanerami metali o wysokiej częstotliwości i zbadał tę tajemniczą formację. Wyniki zszokowały nawet tych, którzy i tak już wierzyli w autentyczność Arki. Pod ziemią znajdowały się równoległe struktury metaliczne, nietypowe dla naturalnych rud. Naukowcy uznali, że były to rzędy nitów w belkach wielkiego statku. Ale dlaczego szczątki Arki znalazły się w dwóch różnych miejscach? Wyatt sądził, że po ustąpieniu wód statek osiadł wyżej na zboczu, gdzie jego dolne pokłady utknęły w mule. Jednak kilkaset lat później w pobliżu wybuchł wulkan, wywołując lawiny błotne. Odcięły one górną część arki i przeniosły ją w dół, gdzie uderzyła w wapienną skałę. Gęsta zawiesina błota i skał zakonserwowała drewniane konstrukcje, stopniowo zamieniając je w zwykłe skamieniałości, podczas gdy metalowe nity pozostały nietknięte. Co najciekawsze, mierząc długość obu konstrukcji poniżej i powyżej zbocza, naukowcy uzyskali bardzo zbliżone wartości od 137 do 157 metrów, a największa z nich równa się 300 egipskim łokciom.
Według Księgi Rodzaju tyle właśnie mierzyła Arka Noego. Odkrycia te tak wstrząsnęły władzami Turcji, że wysłały one własną ekspedycję do rzekomego statku, a nawet otworzyły tam park narodowy poświęcony mitycznej łodzi. Późniejsze zaawansowane skany obszaru wykazały, że zbocze góry rzeczywiście zawiera strukturę przypominającą statek. Jednak pomimo wszystkich dowodów, większość archeologów i geologów twierdzi, że jest to formacja naturalna, tyle że wyjątkowo anomalna. Sceptycy mówią bowiem, że dokładnie zmierzony wiek tych skał wynoszący 4800 lat nie odpowiada żadnej znanej katastrofie naturalnej na tym obszarze. A twarze znalezione na kamieniu mają być tylko dodatkowym dowodem na to, że to, co Wyatt ujrzał na zboczu, nie jest Arką Noego, a sanktuarium wzniesionym przez ludzi, którzy ją czcili. Za to rozmiar domniemanej arki czyni ją niewiele krótszą niż największy drewniany statek w historii, szkuner Wyoming. Czy rzemieślnicy sprzed tysięcy lat mogli przewyższać technologicznie amerykańskie stocznie z początku XX wieku? A nawet gdyby udało im się zmontować takiego olbrzyma, to czy dałoby się nim pływać przy tak straszliwej powodzi? Aby poznać prawdę, musimy zagłębić się w historię biblijnych megaprojektów. Księga Rodzaju opisuje inną ogromną strukturę, której archeolodzy poszukiwali przez wieki. Wieżę Babel. Tekst wspomina nawet, że zbudowano ją z cegieł zamiast kamieni, a zamiast zaprawy murarskiej użyto smoły. Wykorzystywano je do konstrukcji wszystkich budynków w starożytnym Babilonie. Jednak domy i świątynie to jedno, a wielka wieża, która miała sięgać aż do nieba, to drugie. Jaką mogła mieć wysokość? Dziś za granicę kosmosu, a raczej próg nieba, uznaje się linię Karmana 100 km nad ziemią. Za to najwyższy budynek na świecie, wieżowiec Burj Khalifa, ma tylko 828 metrów wysokości. A więc przy użyciu najbardziej zaawansowanej technologii i wytrzymałego betonu nie przebyliśmy nawet 1% drogi do końca atmosfery. W czym mogą być lepsze cegły i smoła? Chrysler Building w Nowym Jorku to najwyższa ceglana budowla na świecie. Jej szczyt sięga 320 metrów, czyli 3 razy mniej niż Burj Khalifa. Tyle tylko, że całą konstrukcję wspierają nie cegły, a stalowa rama.
Gdyby ją usunięto, amerykański wieżowiec natychmiast by runął. Najbardziej optymistyczne obliczenia zakładają, że wieża wykonana z typowych babilońskich cegieł połączonych smołą nie mogła sięgać wyżej niż 20 metrów, bo zawaliłaby się pod własnym ciężarem. Nie sądzę, by niebo było już na trzecim piętrze. Jednak dowody archeologiczne sugerują, że Babilończycy faktycznie mogli wznieść taką wieżę wyżej niż nam się wydaje. Oto ruiny zikkuratu Etemenanki, w języku sumeryjskim oznaczającego platformę fundacyjną nieba i świata podziemnego. Zbudowana 4000 lat temu, była później wielokrotnie niszczona i odbudowywana. Starożytni Żydzi wraz z autorami Księgi Rodzaju mogli być tego świadkami. Brytyjski profesor babilonistyki Andrew George stwierdził na podstawie danych z wykopalisk, że zikkurat Etemenanki mógł wyglądać tak. Prawda, że przypomina wieżę Babel? Jego architekci użyli cegieł wypalanych w różnych temperaturach, aby połączyć szkielet budowli i zwiększyć jego wytrzymałość. Dzięki temu majestatyczny zikkurat osiągnął 91 metrów wysokości. To tylko 1/4 piramidy Cheopsa, zbudowanej z litych bloków granitu. Dla większości Babilończyków kilka tysięcy lat temu zikkurat ten był największą budowlą, jaką w życiu widzieli. Biorąc pod uwagę płaski teren, na którym mieszkali, mogli myśleć, że wieża Babel sięgała samych niebios. Taki megaprojekt wymagał oczywiście ogromnych umiejętności organizacyjnych i zasobów ludzkich. Jeśli więc Imperium Babilońskie mogło sobie pozwolić na taki luksus, to co ze skromnym prawem Noe? Księga Rodzaju mówi, że plan Arki wykonał sam Bóg. Co więcej, podał on Noemu dokładne wymiary statku. 300 na 50 na 30 łokci, a nawet zdradził główny materiał budowlany – drewno drzewa żywicznego. Ale o ile rozmiar można łatwo przełożyć na współczesne wartości, to naukowcy i teolodzy wciąż spierają się o wybór drewna. Najpewniej była to sosna, cedr lub cyprys. W każdym razie Noe potrzebował mnóstwo drewna na tak wielką arkę. Przekonali się o tym twórcy współczesnej repliki Arki Noego w Kentucky. Aby wymiary były zgodne z biblijnymi, zamówili oni ponad 10 tysięcy metrów sześciennych drewna. Sama liczba nie wydaje się taka duża, ale składa się na nią aż 20,5 tysiąca dziesięciometrowych drzew. To niemalże cały las. Aby jednak nie szkodzić naturze, twórcy arki wykorzystali tylko martwe już świerki.
Do przetworzenia całego drewna i stopienia części nowoczesny warsztat w Colorado potrzebował 25 osób pracujących całą dobę na 3 zmiany, 6 dni w tygodniu przez cały rok. Cała budowa zajęła 1,5 roku, a zajmowało się nią ponad 1000 osób. Jednak Księga Rodzaju nie wspomina, by Noemu pomagał ktokolwiek inny niż jego rodzina. Te same 8 osób, z których połowę stanowiły kobiety. Ale gdyby założyć, że Bóg dał im nie tylko plany, ale również maszyny do obróbki drewna podobne do współczesnych, to opierając się na tempie budowy repliki w Kentucky, Noe potrzebowałby 450 lat nieprzerwanej pracy. A co najlepsze, mógł sobie na to pozwolić. Zgodnie z Księgą Rodzaju, Noe jako jeden z patriarchów sprzed potopu żył pełne 950 lat. Jednak termin, który Bóg dał mu na zbudowanie arki, był dużo ściślejszy. Noe został ostrzeżony o potopie ledwo 120 lat przed samą katastrofą, a więc zgodnie z biblijną logiką musiał mieć co najmniej 100 lub 200 pomocników. Przez 100 lat zbierali oni drewno i wycinali części, a arkę zbudowali na 20 lat przed potopem, by drewniana konstrukcja nie zdążyła zgnić. Jednak stosując się do opisanych czynników, zachowując przy tym realistyczne szacunki, a więc zakładając udział 1000 robotników, jak w Kentucky, a bez nowoczesnych narzędzi, Noe mógłby zbudować arkę w ciągu pół wieku. Tyle, że zgodnie z Biblią był on pustelnikiem wyśmiewanym przez całe swoje otoczenie. A do zrealizowania takiego megaprojektu prawdziwy Noe musiałby być zamożnym i poważnym liderem o doskonałych umiejętnościach organizacyjnych. A nawet po całej tytanicznej pracy pod jego przywództwem zmęczeni i starzejący się pomocnicy nie mogli być pewni, że łódź uniesie się na wodzie podczas apokalipsy. Czy wielki potop mógł zatopić Arkę Noego ze wszystkimi pasażerami? Według Księgi Rodzaju woda pokryła cały ląd, w tym szczyty najwyższych gór. Jednak dość proste obliczenia dowodzą, że taki potop wymagałby wylania na ziemię dwukrotności ziemskich oceanów w ciągu 40 dni i 40 nocy. Brzmi to bardziej jak wielki wodospad. Naukowcy są więc pewni, że Księga Rodzaju opisuje powódź olbrzymią, lecz o ograniczonym zasięgu. Analiza kamieni w tej samej starożytnej Mezopotamii wskazuje, że rzeki Tygrys i Eufrat regularnie wylewały się wokół na wiele kilometrów. Archeolodzy szacują, że największe takie katastrofy zalewały obszary w promieniu od 160 do 320 kilometrów, a najwyższa wartość jest równa tylko wielkiej ulewie. Taka powódź zatopiła wszystkie główne miasta i wyżyny regionu, a miejscowi, którzy cudem uciekli łodzią, nie widzieli ani skrawka lądu.
Więc faktycznie cały znany im świat znalazł się pod wodą. Ten mezopotamski potop miał miejsce 4900 lat temu, co prawie pokrywa się z zakładanym wiekiem anomalnych skał na górze Ararat. Ale czy Arka Noego w ogóle gdziekolwiek popłynęła? W Kentucky nie zbudowano statku, tylko centrum rekreacyjne w kształcie arki dla chrześcijan. Nikt nie próbował określić, czy jest w stanie popłynąć, dopóki nie zajęli się tym studenci fizyki z Uniwersytetu w Leicester. Przyjęli średnie wymiary Arki Noego 144 na 24 na 14,5 metra, czyli nieco mniejsze niż replika z Kentucky, ale wystarczająco spójne z tajemniczą formacją na górze Ararat. Wybranym przez nich drewnem był cyprys, który waży więcej niż cedr, a mniej niż sosna. Początkowo większość studentów była pewna, że obliczenia obalą biblijny mit. Jednak, ku ich zdziwieniu, Arka Noego o tych wymiarach, zgodnie z prawem Archimedesa, bez problemu unosiła się na wodzie. Co więcej, mogła pomieścić ponad 2 miliony owiec bez ryzyka zatonięcia. Biolodzy są zgodni, że tyle wystarczy, by zabrać co najmniej po kilka przedstawicieli 35 tysięcy gatunków zwierząt. Jednak fakt, że łódź mogła popłynąć, nie oznacza, że mogła przetrwać powódź. Gdyby Noe zbudował arkę bezpośrednio na równinie, potężne fale pływowe wywróciłyby ją do góry dnem. Nawet współczesne statki są rzucane jak zabawki, gdy uderzają w nie fale tsunami. Powinien był więc zbudować swą łódź na wzniesieniu, aby woda stopniowo podchodziła do boków. Lecz nawet to by nie wystarczyło. Przez dziesięciolecia budowy dół statku utknąłby w ziemi i nie pomogłoby tu nawet prawo Archimedesa. Z arki zrobiłoby się akwarium. Mimo to istnieje rozwiązanie inżynieryjne. Arkę należy zbudować na podstawie z poprzecznych kamiennych ścian. Przy napływie wody łódź się podniesie bez ryzyka wywrócenia. Fale to już inna sprawa. Wiele nowoczesnych tankowców z najmocniejszej stali zostało zniszczonych podczas sztormów. Aby ogromny drewniany statek nie podzielił ich losu, Noe musiałby mieć specjalistyczną wiedzę, jak nadać wystarczającą wytrzymałość kadłubowi podczas montażu. Same nity to za mało. Kształt drewnianych części i sposób ich mocowania musiałyby być dobrze przemyślane. Nie wspominając, że owe technologie były nieznane w starożytności i pojawiły się dopiero na początku XX wieku. Niemniej nawet gdyby podatna na fale arka cudem utrzymała się na wodzie, Ostatecznym ciosem dla realizmu tej historii nie jest nawet fizyka, lecz geografia. Pomijając, że odległość między Mezopotamią a górą Ararat wynosi 1500 kilometrów, to tę wielką konstrukcję przypominającą łódź znaleziono 2000 metrów nad poziomem morza, czyli 100 razy wyżej niż mogła sięgnąć woda podczas największej powodzi w Mezopotamii. Czy więc znaleziska na zboczach góry Ararat i biblijny mit to kompletna bzdura? Nie tak szybko. Arka Noego wcale nie musiała unosić się na wodzie, aby być prawdziwa. Gdyby Noe przewidział globalną powódź, natychmiast spróbowałby uciec jak najwyżej. A trudno znaleźć wyższy i bliższy Mezopotamii szczyt niż góra Ararat. Najpewniej powiedział każdemu o nadchodzącej katastrofie i przekonał wystarczającą liczbę ludzi, by poszli za nim. Tak więc na górę Ararat dotarła nie tylko rodzina Noego, ale i ci, którzy mu zaufali. Wspięli się na znane zbocze i zgodnie z jego instrukcjami zaczęli budować arkę, bo z ich punktu widzenia woda mogła tam sięgnąć. W takim przypadku nie ma znaczenia, jakiego drewna i technologii użyli, bo powódź zalała tylko Mezopotamię, nie docierając nawet do podnóża góry Ararat. Wielka drewniana arka była zaś gotowa i stała się swego rodzaju świątynią. Wyobraź sobie, podróżnik wspina się na górę i widzi olbrzymią łódź. O czym opowiadałby po powrocie do domu? No właśnie, mówiłby każdemu o powodzi na tyle strasznej, by zmieść arkę z Mezopotamii na samą górę Ararat. Przekonałby cię taką historią?